Dzień dobry kochani, dzisiaj nadaję do Was z pięknego Puerto de Sóller. Jest to port przy miejscowości Sóller. Miejscowość Sóller jest znana z ogrodów pomarańczy. Pojawi się ona też u mnie w następnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać piękne uroki portów, które naprawdę bardzo, bardzo kocham. To jest jeden z piękniejszych na Majorce, także zapraszam do oglądania. Miejscowość Port de Sóller jest dość turystyczną miejscowością. Znajduje się ona na top liście większości przewodników, także znajdziemy tutaj dużo barów, restauracji, są to też hotele. Jeżeli ktoś chce się zatrzymać akurat tutaj, myślę, że to jest fajny pomysł, żeby doświadczyć takich mega klimatycznych wakacji. Niestety obecnie większość restauracji jest zamkniętych. Zaraz pokażę Wam, jak wyglądają ulice. Ze względu po pierwsze na koronawirusa i na to, że już mamy prawie listopad. Chociaż podejrzewam, że w zeszłym roku tutaj było troszeczkę więcej miejsc otwartych. Niestety w tym roku musieli no, z tego zrezygnować. Port de Sóller jest znany również z trenu, który wyrusza właśnie stąd do Palmy i z Palmy z powrotem. Jest to taki otwarty pociąg. Jest to otwarty pociąg, który ma swoją specjalną trasę i jest on wykorzystywany jako atrakcja turystyczna. No niestety nie udało nam się teraz go złapać, ale pokażę Wam mniej więcej trasę, po której jedzie.
Miałam okazję dwa lata temu przejechać się właśnie tym trenem do Sóller. Była to krótka trasa, nie wiem, około dwudziestominutowa. I powiem szczerze, że widoki naprawdę zapierają dech w piersiach. Mamy widok na góry, na zatoki, na horyzont, na morze. Naprawdę wygląda to cudownie. I myślę, że warto sobie z tego skorzystać. Chociażby przejechać się właśnie do tego Sóller. Udało mi się złapać pociąg, z tym, że nie mam z tyłu wagonów, ale mniej więcej tak wygląda. W sezonie jest on po prostu zdecydowanie dłuższy, do siebie, do siebie ma doczepione około dwóch wagonów, także jest miejsce dla każdego. Jest on otwarty, także cały czas jedziesz jakby na świeżym powietrzu. W porcie znajdują się też publiczne plaże, publiczne, no takie, które są w sezonie strzeżone. Prezentują się tak. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Dajcie znać w komentarzu, czy byliście, czy udało Wam się odwiedzić tę miejscowość, czy lubicie w ogóle porty, bo niektórzy uważają, że nie są warte uwagi, z czym ja na pewno się nie zgadzam. Mają swój klimat, który kocham, a którego nie znajdziesz tak naprawdę nigdzie indziej. Ciekawa jestem Waszych opinii. Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli podobał Wam się ten filmik. Komentujcie, co Wam się podobało, czy tam byliście, może przyjeżdżaliście przez tą miejscowość, bo byliście gdzieś w okolicy i niestety nie udało Wam się zajrzeć. Zapraszam również na mój Instagram wyspiara kropka p l, na mojego bloga wyspiara kropka p l, gdzie znajdziecie więcej Hiszpanii, więcej ciekawostek o Hiszpanii. E, subskrybujcie, bo już e, jest nas e, coraz więcej. Jestem mega, mega zadowolona. Jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, zapraszam na mojego Patronite. Znajduje się tam pod nazwą Wyspiara. I dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmiku.